Witam serdecznie, moi drodzy. Jestem dzisiaj znowu w pracowni, jest tu strasznie zimno, więc długo nie pobędę. No ale obiecałam Wam kilka części moich prac i dzisiaj część druga, dekupaże, które zrobiłam no, w okresie zimy i nie tylko, już wiosenne, <laughs> także troszeczkę tego już się pojawia coraz więcej i, i będzie to mój asortyment również na Targu Staroci, jak ktoś będzie miał ochotę przyjechać gdzieś w okolice targu na Nikiszu, Giszowiec, Giszowiec, nie Nikisz, przepraszam, albo Dąbrowa Górnicza, ale teraz Dąbrowa wypada, wypadają święta wielkanocne, więc nie wiem, czy będzie, chyba nie. No ale tydzień później jest, zdaje się, Giszowiec. Jeszcze są Tychy, ale nie wiem, czy pojadę, bo Tychy są trudne, bo tam mało miejsca i, i ciężko o to miejsce, więc nie wiem. No i też wszystko zależy od pogody. Jak widzicie, jestem, trzymam się, jakoś trwam. Hejterom się nie poddaję, <laughs> więc jest wszystko ok. Puściłam Wam tam taki filmik shortowy z pokazem witraży Adama Bunscha, ucznia Mehoffera. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. To jest w Kościele Mariackim w Katowicach. Tak, tak, nie tylko w Krakowie jest Kościół Mariacki, w Katowicach też. No niestety nie było dużo światła, ponieważ był taki dość ponury dzień, natomiast myślę, że ze światłem to musi wyglądać fantastycznie, więc jeżeli jesteście z okolic Katowic, to zapraszam Was serdecznie do tego kościoła, żebyście mogli go, przepraszam, zobaczyć na żywo. Ok, już nie przedłużam, pokazuję moje prace, co ja tutaj ciekawego mam. Niektóre są już Wam znane, ale się przypominam z nimi. Pierwsze mamy kwiatki, takie typu piwonie, obciągnięte sznurkiem, z frędzelkiem na dole, na desce, z tyłu jest dziureczka. Takie sobie kwiatuszki. Retro vintage na kafelku, czajniczek. Troszeczkę ciemniejsze jest to złoto, jest takie bardziej czerwone, tu w świetle wychodzi bardzo żółte, więc no niestety no, nie wszystko można uchwycić na kamerze, nie wszystkie kolory. Jest wieszaczek, to jest na kafelku, takim też znalezionym. Druga praca na kafelku bez ozdób, kwiatki bratki.
Te prace są po czterdzieści dziewięć złotych, a ikony, no myślę, że też, tylko że są mniejsze, to te mniejsze są tańsze. Kotek, też taki retro vintage, też na kafelku. To już kiedyś może widzieliście, ale przypominam, na kawałku kafla y, piecowego jest zrobiona Kleopatra. Tak wygląda. To taka moja nowość, ona jest bardzo dla mnie kłopotliwa do wożenia, bo jest dość ciężki ten kafelek. Miałam ich więcej, ale część już się sprzedało. Szukam takich kafli. Yy, tutaj się pojawiają czasem, bo yy, okoliczne mieszkania, bo tu są stare kamienice, yy, wyburzają te kafloki na rzecz dotacji do Zielonego Ładu, czystego powietrza, więc czasem się tutaj pojawiają, ale nie, nie zawsze je zdążę znaleźć. Na desce też takie kwiatuszki jak tamte. To jest deseczka ze sznureczkiem. Też na kafelku, ale na połówce. Coś takiego. Że kafelki osobno. To już Wam pokazywałam jako zapowiedź w poprzednim odcinku. Takie słodkie aniołki na grubej desce, z tyłu jest dziurka. Tym razem nie sznureczek. Takie słodziaśne maluchy. Mniejszy format. Ten jest za trzydzieści złotych. Taki aniołek w formie ikony. Matka Boska też na deseczce. Jedna z bardziej chwytliwych motywów, które, które mam. Tu mamy świętego Antoniego, też na deseczce. Tu anioł, motyw dość popularny z kotkiem. Rodzina święta. Są dwa, bo robiłam, przy okazji robiłam dla pewnej osoby, ale wybrała sobie jeszcze inne, były trzy, ale są dwa właściwie takie same, tylko deseczka jest innej wielkości. One są na takiej grubej desce. Coś takiego. Też na desce, ikona.
I tutaj jest Archanioł Michał z dziureczką na desce. Tu mamy świętego Józefa. Tu na, mamy następną formę ikony. Jeszcze raz Rodzina Święta, ale w innej kolorystyce. No, też na drewienku. Anioł. Fajny, podoba mi się ten aniołek. Taki trochę, yy, bym powiedziała, abstrakcyjny. I jeszcze jeden z tej serii. Coś takiego. Tu mamy trzech archaniołów. Tu mamy anioła z trąbą jerychońską. Tu taki mniejszy aniołek. Coś takiego. Coś takiego. Też w formie ikony. I taki ozdobny. To jest taka plakieta trzy D. I pudełeczko z aniołkami, też wysuwane od dołu. Jako pojemnik na jakieś buteleczki. Więc tak. Aha, jeszcze mam deseczki. Deseczki decoupage, pszczółki. To jest mała deseczka. Wrzosy. Coś takiego. I ptaszki. Coś takiego. Te są troszkę większe. Ta malutka dwadzieścia dziewięć złotych, a te większe po trzydzieści dziewięć. Te mniejsze formy po trzydzieści dziewięć. Natomiast te większe po czterdzieści dziewięć złotych. Wysyłka, przypominam, piętnaście złotych, więc gdyby ktoś był zainteresowany, to zapraszam serdecznie.
Także kochani, powiedzmy, że jest to wyprzedaż, taki prezent świąteczny, bo one powinny być dużo droższe, ale że nie jeżdżę na targ, a potrzebuję funduszy na remont tej pracowni, więc myślę, że są w takiej cenie umiarkowanej, dobrej i, i mogłyby się spełnić jako jakiś prezent albo do wystroju jakiegoś mieszkania w, w starym stylu, albo i w nowym. Można mieć nowy styl industrialny i przełamać taką ikoną takiego aniołka, na przykład jakąś taką pustą, martwą ścianę, bo nieraz też takie się pojawiają i, i, i ładnie sobie ozdobić swoje wnętrze. Aha, i chciałam Wam jeszcze pokazać dwa aniołki śmietnikowe, najnowsze. Zobaczcie, jakie ładne. Ja nie rozumiem ludzi, którzy wyrzucają anioły na śmietnika, na śmietnik. I, i, i też takie mi się tutaj pojawiły. Na pewno się cieszą, że już są u mnie, bo ja, jak wiecie, jestem anielska, dużo tych aniołów tworzę. Zaraz jadę do Action y, kupić jakieś materiały, bo mi się kończą. Y, I cóż jeszcze, no tutaj dzisiaj nie będę, bo jest zimno, już czuję. Przyjechałam właściwie po jeden obrazek, który jest już zamówiony y, przez jedną z pań y, i, i już będzie do wysyłki. Przepraszam, że troszkę się opóźniłam, ale ostatnie dwa dni były takie trochę dla mnie zagmatwane, musiałam się jakoś ogarnąć. W najbliższym czasie nakręcę Wam filmik psychologiczny z serii Co wyniosłam z terapii, nowe pojęcia w psychologii, które, które są, funkcjonują, o których nie wiemy, więc taki jest najbliższy cel. A dalej no to będę Wam pokazywać moje pudełeczka. Nie przywiozłam jednego z domu, bo też w domu mam pudełeczka tego typu. Tu jest akurat taki mniejszy format z ptaszkami. Też będę Wam pokazywać. No i cóż, kochani, no tyle na razie. Myślę, że coś jeszcze mam do powiedzenia, ale, ale chyba wszystko Wam powiedziałam. O witrażach Wam powiedziałam, więc zapraszam do przeglądania, do oglądania. Im więcej wyświetleń, tym dla mnie lepiej, więc będzie mi miło, jak będziecie lajkować moje najnowsze filmy, stare filmy. Nawet nie musicie ich całych oglądać, jeżeli już ich gdzieś kiedyś widzieliście, tylko po prostu prosiłabym Was o lajkowanie, żeby algorytmy YouTube widziały, że jest oglądalność i dla mnie to będzie Coś, co może mój kanał troszeczkę gdzieś y, rozszerzyć, powiększyć, sprawić, że będę miała większą motywację. Także tyle, kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Wszystkiego dobrego.